Witam w prezentacji i montażu 61 numeru Trabanta 601 deLuxe od Hachette. W tym numerze otrzymujemy ramę nadwozia, dwa mechanizmy zamkowe, dwie szpilki, dwie sprężyny, dwa zawiasy maski silnika i śrubki.
W tym numerze otrzymaliśmy i przymocowaliśmy do ramy nadwozia zawiasy i dwa mechanizmy zamka. Po montażu części 61 numerów mamy zmontowane maskę, Przednią część z grillem, przedni zderzak z tablicą, dwoje drzwi, ramę nadwozia, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, 5 kołami, komorą silnika z silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, podłogę kabiny z fotelami, pedałami, zapięciem pasów bezpieczeństwa, tylną kanapą, bagażnikiem, elektronikę, światła, głośnik, pojemnik na baterię, układ napędowy, wydechowy i hamulcowy, podsufitkę z osłonami przeciwsłonecznymi i lusterkiem i 4 podpory. Numer 61. Na drugiej stronie mamy informację o wydawcy, zdjęcie modelu i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, instrukcję montażu i pokazane nadwozie po montażu. Pod maską technologia Trabanta w szczegółach. 16-18 koni mechanicznych z 500 cm3 pojemności skokowej i prędkość maksymalna 85 km na godzinę. Jak na dzisiejsze standardy nie brzmi to imponująco, ale w swoim czasie były to całkowicie akceptowane osiągi, stanowiące początek historii sukcesów wspartego dalszymi rozwinięciami. Kiedy Trabant P50 powstał, jego mały dwusuwowy silnik uzyskiwał 18 koni mechanicznych z pojemności 500 cm3. Pierwsze egzemplarze miały nawet tylko 16 koni mechanicznych, a ich prędkość maksymalna została określana na 85 km na godzinę. We wczesnych latach 50. takie parametry osiągów były zupełnie normalne dla małych samochodów. Inne pojazdy nie były ani mocniejsze, ani szybsze, jednak samochody produkowane seryjnie przez długi czas, takie jak Trabant czy Volkswagen Beetle, z czasem przechodziły ewolucję w zakresie poprawy osiągów. Ich rozwój trwał, ale bez zmian podstawowej konstrukcji. Dotyczyło to także Trabanta. Jego podstawowa koncepcja napędowa przewidywała zamontowany poprzecznie, chłodzony powietrzem rzędowy dwucylindrowy silnik dwusuwowy z obrotowym sterowaniem zaworami. W P52 ta mała maszynka uzyskiwała już moc 20 koni mechanicznych z 500 cm pojemności. Postęp dokonał się również w kwestii ochrony środowiska, ponieważ stosunek mieszaniny paliwa z olejem wynoszący początkowo 1 do 25 został podwyższony do 1 do 33. Oznacza to, że 1 litr oleju był mieszany z 33 litrami, a nie jak do tej pory z 25 litrami benzyny.
Zmniejszyło to ilość spalin, a także usprawniło pracę silnika, ponieważ nie wytwarzał on już tak dużo spalin i osadów zanieczyszczających łożyska wału korbowego. Mamy zdjęcie prostej i przejrzystej komory silnika Trabanta 601, nie była zatłoczona. Tutaj przykład pojazdu z końca lat 80. Mamy zdjęcia kokpitu, również tablica przyrządów małego samochodu ze Zwickau odznaczała się skromnością i przejrzystością. Nadmiar wskaźników z pewnością nie rozpraszał uwagi kierowcy. Mamy zdjęcie silnika typu P65, który stanowił napęd każdego Trabanta 601 począwszy od 1974 roku. Kolektor grzewczy pojawił się w 1976 roku. Mamy zdjęcie i informację, że zbiornik paliwa aż do ostatniego Trabanta 601 znajdował się w komorze silnika. Zbiornik paliwa. Od pierwszego do ostatniego dwusuwowego Trabanta zbiornik pozostawał w komorze silnika. Jego pojemność wzrosła z 24 do 26 litrów. Zmieniono także kilkakrotnie miejsce korka wlewu paliwa, zdecydowano się jednak na utrzymywanie przedwojennej koncepcji zbiornika w komorze silnika. Aby zatem dolać paliwa, trzeba było podnieść maskę. Zawsze mieszanka do dwusuwów była dostępna NRD na każdej stacji benzynowej. Często istniała możliwość wyboru proporcji 1 do 25, 1 do 33 i 1 do 150. Dziś dystrybutory do mieszanek to raczej rzadkość, więc dwusuwowcy wożą w bagażniku butelkę oleju do mieszanek. Warzywny środek lokomocji, czyli Jelcz 043. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli przednia szyba. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.